Zapraszamy do wysłuchania serwisu informacyjnego Safira F M. Dzisiaj wtorek, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Do końca roku pozostało nam sto dwadzieścia cztery dni. Jeden mały dobry uczynek każdego dnia to sto dwadzieścia cztery akty miłości.
Wczoraj Kościół rzymskokatolicki obchodził pamiątkę świętego Augustyna, jednego z najważniejszych ojców Kościoła. Pochodzący z rodziny o mieszanych przekonaniach religijnych, przeszedł liczne etapy duchowe. W młodości balansował na granicy duchowości i hedonizmu. Nawrócił się na chrześcijaństwo pod wpływem nauk świętego Ambrożego. Jako biskup Hippony znacząco wpłynął na rozwój teologii chrześcijańskiej, z której czerpią tak katolicy, jak i protestanci.
W Polanowie odbyła się dwudziesta druga pielgrzymka trzeźwości z udziałem ponad stu osób i biskupa Krzysztofa Zadarka. Biskup skrytykował społeczne mechanizmy i agresywną reklamę alkoholu, szczególnie podczas imprez sportowych, które utrudniają walkę z uzależnieniem. Uczestnicy, zanurzeni w modlitwie i refleksji, poszukiwali duchowego wsparcia w walce o trzeźwość. Po liturgii odbył się publiczny mityng i biesiada.
Podczas spotkania koreańsko-amerykańskich liderów Kościoła Metodystycznego pod przewodnictwem biskupa Hiseo Junga omawiano przyszłość wspólnoty. Biskup Jung apelował o jedność i miłość, niepokojąc się o rosnące podziały. Szacunkowo piętnaście do siedemnastu procent koreańskich zgromadzeń może opuścić denominację. Powodem rozłamów jest stosunek do obejmowania urzędów przez członków ruchu L G B T oraz kwestia małżeństw par jednopłciowych.
We włoskim Rimini odbyło się czterdzieste czwarte spotkanie na rzecz przyjaźni między narodami. Uczestniczyło w nim trzy tysiące wolontariuszy, prezydent Włoch i arcybiskup Bolonii. Program wydarzenia zawierał konferencje, wystawy i dyskusje na tematy społeczne, kulturowe i religijne. Papież Franciszek zwrócił uwagę na znaczenie przyjaźni i dialogu w obliczu współczesnych wyzwań.
Naukowiec Steve Asmend przeprowadził się wraz z rodziną z południowej Afryki do Szkocji, aby jako ewangelista dołączyć do misji chrześcijańskiej. Plany Osmonda obejmują wykorzystanie swojego doświadczenia naukowego do prezentowania harmonii pomiędzy wiarą a nauką. Ewangelista jest bardzo zaniepokojony spadkiem religijności w Szkocji. Asmend będzie się angażował w działania misyjne na uczelniach.
Sąd w północnej Nigerii wydał orzeczenie zabezpieczające osiemnastoletnią Mary Oulou przed groźbami ze strony jej najbliższej rodziny, po tym gdy zmieniła wyznanie z islamu na chrześcijaństwo. Wyrok podkreśla prawo do swobodnej zmiany wyznania i gwarantuje jej bezterminową ochronę prawną.
Duchowni i wierni z Kościoła Metodystycznego zebrali się na modlitewnym czuwaniu przed Kapitolem stanu Tennessee.
Spotkanie zorganizowano w kontekście sesji legislacyjnej dotyczącej publicznego bezpieczeństwa i zdrowia psychicznego oraz zasad dostępu do broni palnej po tragedii w Covenant School.
Warszawskie zoo obchodzi narodziny myszojelenia, potomka pary kańczyli, Lindy i Arnolda. Malutki i samodzielny noworodek jest drugim dzieckiem pary i mieszka w specjalnie przystosowanej wolierze w ptaszarni. Rodzice aktywnie uczestniczą w jego wychowaniu. To wyjątkowa okazja dla odwiedzających zoo, by zobaczyć te rzadkie zwierzęta na żywo.
Dzięki innowacyjnej technologii opracowanej przez naukowców z uniwersytetów w San Francisco i Berkeley, czterdziestosiedmioletnia Ann Johnson odzyskała zdolność mowy po osiemnastu latach od udaru mózgu. Kluczowym elementem rozwiązania jest implant z elektrodami, który przetwarza sygnały mózgowe na mowę za pomocą algorytmu sztucznej inteligencji. Technologia zwiększyła jej prędkość komunikacji z czternastu do osiemdziesięciu słów na minutę. Naukowcy planują rozwijanie tej technologii.
Dwie książki, Cud człowieka Michaela Dentona i Uzasadnienie Boga autorstwa Forsytha, rzucają nowe światło na pytania dotyczące miejsca człowieka w kosmosie i roli Boga. Denton, opierając się na najnowszych odkryciach naukowych, argumentuje, że ludzkość jest wynikiem inteligentnego projektu, a nie przypadkowego chaosu. Z kolei Forsyth broni idei Bożej dobroci, nawet w obliczu zła i cierpienia, wskazując na ostateczny cel zbawienie w Chrystusie. Obie książki, mimo różnic w podejściu, dochodzą do podobnych wniosków o celowym działaniu Boga i mają cenny wkład w dyskusję na temat ludzkiego istnienia.
To wszystko w tym serwisie informacyjnym. Zostańcie z nami na fali Radio Safira F M. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.